Cześć widzowie. Właśnie kierujemy się w stronę szpitala. Dzisiaj będzie taka historia, że dostałem namiar na takiego młodego chłopaka, ma dwadzieścia pięć lat, co był bezdomny, podobno długo. W wieku dwudziestu pięciu lat, wiesz, że był bezdomny alkoholik. Jakiś czas temu trafił do szpitala, obcięli mu nogę całą. Udało mi się go namierzyć, napisać do niego. Powiedział, że jest w tym szpitalu. Zaraz zobaczymy, czy ten. Kupiłem mu tutaj wody, jedzenie, ciasto, takie rzeczy. Zaraz zobaczymy, czy faktycznie jest w tym szpitalu. I jemu będziemy pomagać, jak się uda go namierzyć, to jemu będziemy jak na razie pomagać, żeby wyszedł z tego jakoś, bo teraz bez tej nogi to mu pewnie ciężko. Tutaj widzowie jest, znalazłem. Przedstaw się.
Stanisław Kędratowicz.
No nie musisz mówić nazwiska. Tu masz wody dwie.
A, skąd mają wiedzieć?
Przywiozła ci coś?
Co?
Siostra? Przywiozła ci coś?
Tak.
Tu masz chleb.
Wodę i ten.
Dobrze, dobrze karmią?
Wodę. No zobacz. Tam jest.
To samo mam dzisiaj na obiad.
Tak?
No.
<laughs>
Tu masz sernik.
O, no fajnie, to ci się tego nie przyjem.
Tu masz dwie zupki, jabłka i banany.
O, dziękuję.
Będziesz miał co jeść. Tak, widzicie widzowie, obcięli jedną nogę i teraz walczy o drugą.
Zakrzepica się wydała.
No to tak, oj, mojemu tacie. Też ten. On miał... Yy... Jak to się nazywa? Jak to się nazywa?
Cukrzyca.
No, no cukrzyca, ale on miał te zakażenie, tylko jak to się nazywa. Też miał całą napuchniętą nogę, wiesz. Mówiła mu.
Zakażenie?
No, mówiła mu ta Ewelina, żeby szedł. W ogóle on, wiesz, też lekceważył trochę.
No to ja też nie...
A później już było za późno. <laughs>
No widzisz, że tutaj widzisz, że jeszcze jest, to jeszcze nie zagojone. Jeszcze nie są te nitki pościągane, bo to jeszcze jest, wiesz... To jeszcze świeże.
A to nie ma ża- żadnej protezy na takie nogi?
Nie. Znaczy tak z tego co słyszałem, ale mówią, że tutaj jak za łódko to jeszcze, za łudzie to jeszcze może być, ale nie wiem.
Ile ty masz w ogóle teraz lat?
Co?
Ile ty masz w ogóle teraz lat?
trzydzieści osiem?
Już?
No?
Ja myślałem, że dwadzieścia pięć.
A tak.
<laughs> To ja, ja mam dwadzieścia pięć.
Do setki chyba.
I co, do końca będziesz na wózku? Czy będziesz...
No, będę się starał o protezę jakąś, no co ty, no przecież.
Albo nawet powiem ci, ja mam sąsiada, co nie ma właśnie tyle nogi, ile ty. Też mu obcięli całą. I na kulach chodzi cały czas.
No, ale to wiesz, to musi się najpierw wygoić, bo to się świeże jest, bo...
Wygoić musi się przyzwyczaić, ale powiem ci, że on chodzi na tych kulach bez protezy i jakby chodził normalnie, ty. Śmiga sobie wszystko. To jest, psychę musisz przyzwyczaić do tego.
No, wiesz, to najpierw musi to być psychicznie i poza tym musi to przestać boleć, bo wiesz, to wszystko świeże jeszcze, nie?
A skąd wiesz, że masz tamtą też? Że coś masz stamtąd?
No, porobili mi badania wszystkie.
No i co ci powiedzieli?
T K mi robili U S G, no i że żyły są pozatykane.
No to jak żyły pozatykane, to zrobi się to, też taka fioletowa.
Tak, on się zrobi to samo fioletowa i będzie trzeba uciąć.
A co, oni to dotykają? Da się?
No teraz dotykają ją właśnie tą heparyną.
A, bo ty masz probówkę. Pierwszy raz widzę taki sprzęt. Co, boli to?
Boli. Mówię, że bardzo boli.
Tak?
No.
A co, leci ci cały czas woda? Czy coś?
No cały czas właśnie ten, ten zasz, zasz, zastrzyk zakrzepowy.
Widzisz, jakbyś był zdrowy, to bym ci do roboty wziął. Bo ja na wyburzeniach robię.
Jakbym był zdrowy.
Ale to wiedziałeś pewnie wcześniej, tylko miałeś w dupie, co nie?
Nie no, ja już wiedziałem wcześniej, tylko ja się bałem tego, bo już powiedziałem, że lekarz mi powiedział, że nie ma już raczku.
Tak? No widziałem cię przecież wtedy na tym, na targu. Ty żeś chodził.
No. No, wtedy już chodziłem, bo ale już wiedziałem, że to już nie ma sensu, nie?
A jak z psychą?
No, u lekarza, no, psychologa chcieli mi, ale nie zgodziłem się, bo nie potrzebuję.
Nie? Przyjąłeś to normalnie?
<laughs> A mówisz, że da się przyjąć normalnie nogę stracenie?
No nie da się, no ale, ale jak nie jesteś psychologiem, no to ja sobie nie wyobrażam.
Nie, no sam muszę sam sobie z tym poradzić. No co psycholog mi przyjdzie, pogada, pogada, pójdzie sobie.
Ja sobie nie wyobrażam stracić nogi na przykład. Wiesz, no wiadomo, że jak już ją stracisz, to jest inne myślenie. Tak, ojciec. Ale ojciec ma tu i on rusza sobie, wiesz, kolanem i teraz ma protezę do uczenia, a później ma dostać normalną do chodzenia. A on już chodzi z tą protezą. A mieszka na wsi teraz.
Tak?
No, tam u babci. Przeprowadził się. Wiesz gdzie?
Aha.
Bo dziadek już nie żyje, to, to wiesz, czy nie?
Tak, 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 wiem, wiem, wiem.
No, to on mieszka teraz z babcią. Tam trzeba też remont zrobić. Też będę mu pomagał. To, co wyglądało kiedyś, a teraz... Chłopie.
Na pewno po tylu latach.
Przecież ten domek jest zrobiony jeszcze z podkładów.
A.
A gdzie ten? Agnieszka, a ta siostra cię nie weźmie do siebie?
No na siódme piętro? Dwa pokoje takie malutkie, że nawet tam wózek nie wjedzie przez główne drzwi.
Ale windę ma przecież.
No winda ma. Ale ja mam się jak poruszać u niej.
A gdzie ty jesteś na tym? Gdzie jest ten?
Na Piotrkowskiej tam tylko izby wyczeźni.
Tak? Tam gdzie ten Damian? Ty, no to może już był jak na ten. A ile tam jesteś?
No już dwa, trzy tygodnie.
A to nie. No my tam byliśmy niedawno też nagrywać bezdomnego.
Tak?
No, ale to jeszcze wcześniej. Z ile? No też jakoś... Ale też niedawno. Miesiąc, dwa temu. Przecież on jeszcze siedział. Miesiąc temu tam chodzi, przyjeżdżaliśmy codziennie. Może już tam byłeś. A gdzie śpisz? W tym domu czy w tym kontenerze na zewnątrz?
Nie, tam w tym, bo tam w tym domu to nie, bo tam na czwartym piętrze dopiero faceci mieszkają.
No to tak, Damian. W takim kontenerze białym.
No. No.
A w którym masz pokój?
Pod trójką.
Potrójny?
Pod trójką.
A Damian gdzie spał?
I co?
Nie, widzisz, tak se leżę. Cisza, spokój, telewizor sobie włączę, potem zamykam se drzwi.
A noga cię boli?
Wiesz, ta nie, ta już wiesz, po, po tym heparynie to wiesz, rozpuszcza mi to. Tylko tutaj, wiesz, jak te, te nitki, one się, wiesz, zrastają, jest jakoś...
Ale na pewno ci lekarz mówił, czy jest do uratowania, czy nie.
Znaczy, oni będą się starać uratować, bo oni nie są pewni, czy to się rozpuści.
Bo to masz napuchniętym, co nie?
No teraz to już lekko napuchniętą, wcześniej to miałem jak balon, taką miałem wielką. Ja nie mogłem jej zgiąć jej tak, a widzisz, teraz już jakoś boli, boli, bo, bo tutaj boli. Tu, całe. No ale już wiesz, ale już zginam. Kurwa.
Wiesz, że to tylko i wyłącznie twoja wina? Tak.
Ja już wiem, bo ja wolę iść do roboty niż do lekarza. A, wziąłem sobie tabletki, dwa katanole. I do roboty.
Do ojca też powiedziałem, że wiadomo, no sam se zawali, no on powiedział, że jest tego świadomy i tyle, no. Ale czas, czas, czasu nie cofniesz.
<laughs> Ale cofniesz czas? Co? To samo, samo żądanie sobie zrobiłem.
Ale dlaczego trafiłeś do szpitala już co? Tak było źle, czy cię
Nie, tak mnie, tak mnie bolało już. Nie mogłem wytrzymać bólu. Zadzwoniłem po pogotowie, pogotowie przyjechało.
obcięli ci na drugi dzień pewnie?
Ale, a z tym obcięciem? Nie, to, bo, to pogotowie przyjechało z policją.
Czemu? Z policją.
Bo ja pojechałem, byłem na Redenie, siedziałem na ławce. I tak zaczęła mi się krew leć, leć z tej nogi, że już normalnie była cała kałuża. No i babka zadzwoniła na policję, policja zadzwoniła po pogotowie, no i z policją, z, policja i pogotowie przyjęli mnie na S O R. Tylko nie tu, tylko na Mydlicach. Najpierw tam mi ucięli tam nogę, a tutaj mnie skierowali z tą zakrzepicą, nie?
To dobrze, że zadzwoniła. Bo jakbyś, jakby ci nie ocięli, to byś mógł koliknąć.
No, dostał zakażenie i umarł.
Stali też ci leciało?
Co?
Stali też ci leciało coś, czy nie? Teraz jeszcze to jakoś wygląda w, z tą jedną nogą. Wiesz, przyzwyczaisz psychę do chodzenia na kulach i w ogóle też można żyć, ale bez dwóch to już...
Ale daj spokój, bez dwóch to się nie da.
Jak to ani do kibla wstać, ani nic, wiesz, tak, wiesz.
Tak, ani pod prysznic, ani nic, ani głupiej podnieść sobie z szafki coś, jakieś rzeczy albo coś.
No, nawet do szafki wstaniesz tą jedną nogą, kula, noga i do szafki.
No, no, no.
A bez dwóch? Przecież wiesz, jak wyglądają ludzie bez dwóch nóg. Masakra. Co mówisz, że masz elektryczny wózek taki?
Co?
Elektryczny wózek masz?
Nie. Taki zwykły, tylko sportowy, taki wiesz, malutki, nie? Bo ja chciałem taki mały, żeby wiesz, wszędzie wjechać, nie? Bo sam sobie radzę, nie? Czy jechać gdzieś autobusem, czy coś. Tak, załatwiałem, ała, załatwiałem tam pieniądze z mopsu, ale tak muszę czekać na decyzję. Bo tam celówkę, no trzysta osiemdziesiąt złotych mam mieć, bo te leki muszę wykupić, co jeszcze nie wykupiłem.
Jak wyjdziesz ze szpitala, to ci pomogę, bo też możesz załatwić sobie już pięćset plus. Tak jak ten ma.
No, no to potem będę kombinował, tylko najpierw niech mi wyleczą tą nogę, nie? Nie wiem, ile to, ile to im zejdzie.
A żebyś miał tu leżeć z dwa miesiące, to lepiej poleżeć, żeby ci...
Tak, niż, niż to wyleczą, niż wiesz.
A chlejesz dalej?
Nie. W ogóle.
Tam nie wolno przecież i tak.
No nie.
Znaczy tam niby nie wolno, ale piją. Co nie?
Nie.
Wieczorami.
Tak nie. Piją.
Bo Damian, no, jak nagrywałem takiego Damiana, to mówił, że wieczorami chleją, a rano, żeby wyczeźwieć.
No, po dziesiątej to ja normalnie piłem. Jak nie jest odpust.
No to odkąd... Od tamtąd, co ten się widzieliśmy, to cały czas chlałeś.
No.
Czekaj, wychodził i ten. Bo jeszcze jutro przyjadę. Ale jak będziesz wychodził, to jak coś, to napisz, to cię mogę zawieźć.
No dobra. No jak coś na, na Facebooku będziemy.
Bo ja mam... Bo ja mam samochód.
Jakie masz kurwa złoma?
E dziewięćdziesiąt jeden.
A, mu dużo mi to było.
B M W.
<laughs> A. Pojebało cię za tyle pieniędzy?
Masz telefon?
No.
To co ty tak mało odpisujesz na fejsie?
Bo nie siedzę za długo na fejsie, bo mi kurwa oczy bolą. Tak czasu do czasu odpisuję i...
A ty w ogóle widzisz na dwa oczy, czy?
Na cztery.
Nie, na serio. Normalnie widzisz na dwa, czy już
A.
na cztery? Jeszcze idę tutaj na dół, bo tu jeszcze babcia leży. Akurat od mojej.
A?
No. Idę zobaczyć, co jest. Pięć. Potrzebujesz coś na jutro?
Nie, wszystko mam, dziękuję. Kurwa, muszę to pozjadać najpierw, kurwa, bo nawoziliśmy tego pojebanie.
A dziwne uczucie jest, jak ruszasz?
No, mówisz, że boli mnie pa pięta, stopa, której nie mam.
Każdy tak mówi, chłopie. Ojciec też tak mówił. Każdy, kto nie ma nogi, właśnie tak gada.
No.
To jak to jest?
No.
Jak może boleć pięta, której nie masz, chłopie? I co, czujesz ją normalnie na dole?
No czuję normalnie, że ona tam jest.
Czaisz? Dobra, widzowie, jutro wam nagram coś dłuższego, bo teraz jedziemy, bo też nie mam czasu. Zostawcie łapę, suba.